Zaginięcie Ani i Marty to jedna z tych tajemniczych zagadek, która przez lata nie dawała spokoju śledczym. Dopiero blisko ćwierć wieku po zniknięciu nastolatek okazało się, co stało się z dziewczynami. Jednak czy ich zaginięcie nie ma czasem związku z jeszcze jedną tajemniczą sprawą?
Zaginięcie Anny Krupy i Marty Szczytowskiej to mroczna zagadka, która przez lata nie dawała spokoju śledczym i rodzinom zaginionych nastolatek. Dwie przyjaciółki, pełne życia i planów, w sierpniu dwutysięcznego roku wybrały się na imprezę do Radzymina. To, co miało być beztroskim wieczorem, przerodziło się w koszmar, z którego dziewczyny nigdy nie wróciły. Jest szóstego sierpnia dwutysięcznego roku, niedziela. Anna i Marta razem ze swoimi rodzinami spędzają dzień na działce w Białobrzegach, tuż nad jeziorem Zegrzańskim. Nikt nie mógł przewidzieć, że ta beztroska atmosfera stanie się ostatnim wspomnieniem spędzonym z ukochanymi córkami. Jednak los szykował dla nich zupełnie inny scenariusz. Ich prośba o podwiezienie na festyn parafialny do Radzymina, która wydawała się tak niewinna, miała stać się początkiem tajemnicy, która na blisko ćwierć wieku miała pozostać nierozwiązana. Szesnaste liceum imienia Stefanii Sempołowskiej na warszawskim Żoliborzu było dla Ani i Marty drugim domem. Tam, wśród szkolnych ław, dwie zupełnie różne dziewczyny znalazły wspólny język. Wysoka, szczupła brunetka Ania i drobna blondwłosa Marta, choć różniły się wyglądem, łączyły je wspólne pasje i marzenia. Ania cieszyła się powodzeniem u chłopców, miała młodszego brata. Z kolei Marta była jedynaczką, którą po śmierci taty samotnie wychowywała mama. Obie zmagały się z chorobami, co jeszcze bardziej scementowało ich przyjaźń. Pierwsza z nich zmagała się z astmą, druga chorowała na chorobę autoimmunologiczną. Mimo przeciwności losu, dziewczyny wspierały się nawzajem, tworząc wyjątkową więź, która przetrwała próbę czasu. Żeby zrozumieć to, co wydarzyło się szóstego sierpnia dwutysięcznego roku, trzeba cofnąć się o kilkanaście miesięcy wstecz. Są wakacje tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Beztroskie wakacje w Hiszpanii miały być najpiękniejszym wspomnieniem młodości dla szesnastoletniej Ani i Marty.
Wszak dziewczyny zrealizowały jedno ze swoich na tamten czas upragnionych marzeń. To podczas tego wyjazdu dziewczyny poznają Marcina. Spędzają z nim sporo czasu. Rodzicom przyjaciółek Marcin przypada do gustu i nie mają nic przeciwko temu, aby ich córki spędzały czas w jego towarzystwie. Szczególnie, że chłopak sprawia wrażenie dowcipnego i bardzo uprzejmego. Wakacyjna znajomość dla Ani po powrocie do Polski przeradza się w coś większego. Nastolatka zakochuje się w chłopaku i zostają parą. Wróćmy do sierpnia dwutysięcznego roku. Siedemnastolatki tego dnia umówiły się z Marcinem w Radzyminie, jego rodzinnej miejscowości, aby wziąć udział w odbywającym się tam festynie parafialnym. Rodzice dziewczyn, z którymi te spędzają wspólnie czas na działce w pobliskich Białobrzegach, nie mają nic przeciwko temu spotkaniu. Tata Ani odwozi obie nastolatki pod kościół w Radzyminie. Tam widzi je po raz ostatni. Na samochodowym zegarze jest godzina szesnasta. Zanim tata Ani wyruszy w drogę powrotną na działkę, raz jeszcze przypomni dziewczynom, że przyjedzie po nie o godzinie dwudziestej drugiej. Mężczyzna wraca na działkę i po kilku godzinach ponownie jedzie do Radzymina. Jednak w umówionym miejscu nikt na niego nie czeka, tak jakby nastolatki rozpłynęły się w powietrzu. Rodzice rozpoczynają poszukiwania, licząc jeszcze, że być może nastolatki gdzieś się zasiedziały i niebawem się pojawią. Jednak z każdą upływającą godziną niepokój rośnie. Kiedy dziewczyny nie wracają do rana, rodzice udają się na policję i zgłaszają ich zaginięcie. Tymczasem, kiedy Ania i Marta wysiadły z samochodu około godziny szesnastej, musiały jeszcze chwilę poczekać na przyjazd Marcina. Ten pojawił się pod kościołem około szesnastej trzydzieści. Pierwotne plany wzięcia udziału w parafialnym festynie szybko ulegają zmianie. Cała trójka wsiada do samochodu i jedzie do Wołomina. Tam mają spotkać się z kolegami Marcina. Po dotarciu na miejsce podjeżdża do nich niebieski Fiat sto dwadzieścia pięć P. W jego środku znajduje się trzech dwudziestojednoletnich mężczyzn. To, co potem może mieć istotne znaczenie dla śledczych, to fakt, że dwóch z nich ma powiązanie ze światem przestępczym. Nagle jeden z dwudziestojednoletnich mężczyzn proponuje, aby cała grupa przeniosła się do niego do mieszkania. Tak też się dzieje. Atmosfera w wynajętym mieszkaniu gęstniała z każdą wypitą butelką alkoholu. Ania i Marta, czując się coraz bardziej nieswojo w tym towarzystwie, próbowały przekonać Marcina, by pomógł im wrócić do domu. W pewnym momencie gospodarz niespodziewanie przerywa imprezę i informuje wszystkich, że do mieszkania wraca jego partnerka, która nie będzie zadowolona z sytuacji. Pada jednak propozycja przeniesienia zabawy do mieszkania siostry gospodarza, które znajdowało się w Wołominie.
Dziewczyny, choć niechętne, ostatecznie zgodziły się, nieświadome tego, co je czeka. Po przybyciu do nowego mieszkania atmosfera jeszcze bardziej się zagęściła. Pomiędzy osobami biorącymi udział w imprezie wybuchła sprzeczka. Marcin podczas przesłuchań twierdzi, że około godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści wyszedł z mieszkania. Zeznaje także, że siedemnastolatki nie chciały kończyć imprezy, więc postanowił opuścić towarzystwo w samotności. Jego dziewczyna Ania wraz z przyjaciółką Martą miały zostać w mieszkaniu z pijanym, awanturującym się towarzystwem. Według zeznań innych świadków dziewczyny chciały wracać do Radzymina. Wiedziały jednak, że znajdując się kilkanaście kilometrów od miejsca, w którym miały spotkać się z ojcem Ani, nie mają najmniejszych szans, aby samodzielnie dotrzeć w umówione miejsce. W związku z naglącym czasem postanawiają skorzystać z propozycji poznanych na imprezie mężczyzn, którzy zaoferowali, że odwiozą je na dworzec wileński w Warszawie. Nastolatki miał odwieźć jeden z kolegów Marcina oraz dwóch dwudziestojednolatków, których dziewczyny poznały kilka godzin wcześniej. Przesłuchiwani mężczyźni, którzy brali udział w imprezie szóstego sierpnia, zeznali, że odwieźli Annę i Martę na dworzec wileński, gdzie nastolatki wsiadły do samochodu, w którym znajdowali się trzej nieznani im mężczyźni. Według innej relacji był z nimi również Marcin, jednak on sam zaprzeczył takiej wersji wydarzeń z nocy z szóstego na siódmego sierpnia dwutysięcznego roku, zeznając policji, że opuścił imprezę. Policja dotarła do świadków, którzy twierdzą, że widzieli Annę i Martę o dwudziestej drugiej w okolicach kościoła w Radzyminie w towarzystwie trzech mężczyzn. Ślad urywa się o godzinie dwudziestej drugiej czterdzieści trzy. To ostatni aktywny zapis sygnałów z telefonów dziewczyn. Lokalizacja wskazywała, że przebywały wtedy we wsi Rębalszczyzna w okolicach Nieporętu. Śledczym udało się ustalić, że dziewczyny nigdy nie dotarły na dworzec wileński oraz że ostatnie logowanie telefonu Marty miało miejsce w okolicach jednostki wojskowej na terenie Wołomin-Białobrzegi. Moment logowania telefonu nie zgadza się jednak z zeznaniami mężczyzn, gdyż z ich relacji wynika, że w tym czasie byli w drodze do Warszawy. Funkcjonariusze potraktowali sprawę bardzo poważnie. Komendant wojewódzki w Radomiu powołał specjalną grupę. W poszukiwaniach brali udział policjanci radzymińscy, wołomińscy, legionowscy, a także z Radomia i Płocka. Policjanci przeszukali tereny wokół Radzymina, szczególną uwagę zwracając na działki rekreacyjne.
Przesłuchali młodych mężczyzn, w towarzystwie których były nastolatki tuż przed tragicznym zaginięciem. Na początku policja brała pod uwagę pięć wersji śledczych: ucieczkę z domu, porwanie do sekty, porwanie do seks biznesu, wyjazd za granicę oraz zabójstwo. Rodzice zaginionych od razu odrzucili sugestie, by córki bez powiadomienia bliskich ruszyły w podróż po Polsce, a tym bardziej za granicę. Ich zdaniem dziewczyny były zbyt odpowiedzialne, a poza tym obie poważnie chorowały. Jedna na astmę, druga na toczeń rumieniowaty. Musiały stale brać lekarstwa, a w chwili zaginięcia nie miały przy sobie zapasu tabletek. Bez lekarstw w jakąkolwiek dłuższą podróż z pewnością by nie ruszyły. Matki Ani i Marty wystąpiły w programie telewizyjnym emitowanym na żywo z Radzymina. Zrozpaczone mówiły o zagrożeniu życia córek, jeśli nie będą brały systematycznie lekarstw. Zaapelowały do ewentualnych porywaczy o ich uwolnienie. Zarówno medialne apele, jak i czynności operacyjno-procesowe policji nie dostarczyły informacji, jak i dowodów mogących wyjaśnić tajemnicze zaginięcie dwóch siedemnastolatek. Kilka lat po zaginięciu dziewczyn do ich rodziców nadeszła wiadomość z Holandii, że na jednej ze stacji benzynowych kamery zarejestrowały pobyt dziewczyny bardzo podobnej do Ani Krupy. Rodzice natychmiast pojechali do Holandii. Właściciel stacji opowiedział im o dziwnym zachowaniu tej dziewczyny i jej reakcji na plakat ze zdjęciami obu zaginionych wiszących na stacji. Ta informacja nie przybliżyła jednak śledczych do rozwiązania zagadki. Tuż po sierpniowej imprezie zniknęło dwóch ważnych świadków w tej sprawie. Pierwszy z nich powiązany był z lokalnym świadkiem przestępczym. Zniknął jesienią dwutysięcznego roku. Policjanci podejrzewali, że został zamordowany, jednak jego zwłok nigdy nie odkryto. Chcieli nawet wystąpić z wnioskiem do sądu o uznanie go za zmarłego, ale na to nie zgodziła się jego rodzina. Przełom nastąpił w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Policjanci z Warszawy wraz z prokuraturą okręgową w Warszawie powrócili do sprawy. Dzięki wykonanym czynnościom i współpracy z biegłymi oraz Agencją Bezpieczeństwa Wewnętrznego i Żandarmerią Wojskową ustalili przebieg zdarzeń podczas festynu szóstego sierpnia dwutysięcznego roku. Zgromadzony materiał dowodowy pozwolił na przedstawienie zarzutu zabójstwa trzem mężczyznom, którzy w dniu zniknięcia pokrzywdzonych przebywali wraz z nimi i byli ostatnimi osobami, które widziały Anię i Martę żywą. Mężczyźni zostali zatrzymani przez stołecznych policjantów, których podczas działań wsparli funkcjonariusze Centralnego Pododdziału Kontrterrorystycznego Policji B O A i Samodzielnego Pododdziału Kontrterrorystycznego Policji w Białymstoku.
Do zatrzymań doszło w Radzyminie i w Wołominie. Zgromadzony materiał dowodowy pozwolił prokuratorowi przedstawić czterdziestosiedmio- i czterdziestojednolatkowi zarzut podwójnego zabójstwa dokonanego w związku ze zgwałceniem. Za to samo odpowie doprowadzony z zakładu karnego czterdziestopięciolatek. Wszyscy odpowiedzą za popełnienie przestępstwa, działając wspólnie i w porozumieniu. Na wniosek prokuratora wszyscy trzej podejrzani zostali tymczasowo aresztowani na trzy miesiące. Co ciekawe, Anna i Marta nie były jedynymi młodymi kobietami, które zaginęły w wakacje dwutysięcznego roku w okolicach Warszawy. W piątek dwudziestego pierwszego lipca dziewiętnastoletnia Anna Maria Świderska, mieszkanka Legionowa, umówiła się ze swoimi znajomymi na wyjście do baru, a następnie do jednej z legionowskich pizzerii. Tam spotkała innych znajomych, którzy zabrali Annę i jej koleżanki na dyskotekę do Warszawy. Po skończonej zabawie wracali do domu granatowym polonezem. Ania wracała tym samochodem w towarzystwie dwóch kolegów. Z ich relacji wynika, że wysiadła z ich samochodu na parkingu w okolicy swojego domu około drugiej trzydzieści w nocy. Do domu jednak nigdy nie dotarła. Na parkingu podobno miały stać w tym czasie dwa inne samochody. Czynności legionowskiej policji w ramach wszczętej sprawy poszukiwawczej nie przyniosły żadnych rezultatów. Czy koledzy, z którymi tę noc spędzała Anna Maria Świderska, mówią prawdę? A może to oni stoją za zniknięciem dziewiętnastoletniej wówczas kobiety? Czy zaginięcie Anny Marii Świderskiej można łączyć ze sprawą Ani i Magdy?
Sprawą zaginięcia, w tej chwili wiemy, że to już było zabójstwo, e, zaginięcia Anny i Marty, dwóch koleżanek z liceum z roku dwutysięcznego. E, zapoznał mnie legendarny redaktor telewizji polskiej, twórca programu Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, redaktor Andrzej Minko, którego serdecznie pozdrawiamy na łamach naszego, naszego kanału. Miało to miejsce w dwudziestym pierwszym roku. Pamiętam, że rozmawiałem z nim bezpośrednio i nie dawało mu to ta sprawa spokoju po prostu. Jak to możliwe, żeby dwie dziewczyny no po prostu w takich dziwnych okolicznościach zaginęły i właściwie nic się nie dzieje. Jak, jak, jak teraz wiemy, jednak się działo, jednak e, miejscowe Archiwum X pracowało nad tą sprawą i w końcu znalazł się ten czas odpowiedni właśnie na rozwiązanie tej zagadki. Bardzo mnie to, nas to cieszy z Mariuszem, że właśnie doszło do realizacji. Właściwie myśmy przygotowywali ten odcinek i w trakcie dowiedzieliśmy się właśnie z prasy o zatrzymaniu sprawców.
Niesamowita historia. Natomiast z tą sprawą zawsze było, jak gdyby dziennikarze łączyli zaginięcie no, troszeczkę starszej od Ani i Marty, Anny Marii Świderskiej. Jeżeli dobrze pamiętam, miała dziewiętnaście lat w momencie zaginięcia, a nastąpiło to dwudziestego siódmego lipca dwutysięcznego roku. Dlaczego były te sprawy łączone? Ja myślę, że chodziło tutaj tak, no, trzy młode dziewczyny giną w te same wakacje, no, tak jak powiedziałem, pani Ania dwudziestego siódmego lipca, Anna i Marta w nocy z szóstego na siódmego sierpnia dwutysięcznego roku. Wszystko to się dzieje w okolicach Warszawy albo w samej Warszawie, bo jak pamiętamy, pani Anna Maria Świderska po pobycie po prostu w miejscowym miejscu, miejscu zamieszkania, no wraz z znajomymi pojechała do Warszawy na dyskotekę. No i dlatego pewnie było to łączność. Pamiętam, że jak przygotowywaliśmy ten materiał, to pisałem, że jest ta łączność taka, że niewątpliwie wszystkie te trzy panie nie żyją, czyli mamy do czynienia z kolejnym przypadkiem ciemnej liczby zabójstw popełnionych w Polsce i prawdopodobnie, z dużym prawdopodobieństwem, skoro nie ma zwłok do tej pory, to już dwadzieścia cztery lata minęły, to sprawcę trzeba upatrywać w pierwszym albo w drugim kręgu znajomych po prostu osób zaginionych. Jeżeli chodzi o Annę Marię Świderską, jest to bardzo tak zaniedbana sprawa, praktycznie nie, niewiele wiemy o tym zdarzeniu, wiemy tylko, że no, dwaj jej koledzy twierdzą, że w nocy, jeżeli dobrze pamiętam, po drugiej w nocy odstawili ją na parking przed domem, ona szła w kierunku domu, ale do domu nigdy nie dotarła. Czy tak rzeczywiście było? Wątpię. Myślę, że to trzeba byłoby ustalić tak samo, po prostu wrócić ponownie do tej sprawy. Teraz nie mamy już wątpliwości, że pani Anna Maria Świderska nie żyje, że padła ofiarą przestępstwa i po prostu wdrożyć w tej sprawie pewnie pierwsze śledztwo.
Wszystkim patronom bardzo dziękujemy za finansowe wsparcie projektu Polskie Archiwum X. To dzięki niemu możemy go rozwijać, a także pomagać rodzinom ofiar. Dziękujemy też za każdą zostawioną sugestię, komentarz, wysłaną wiadomość i każde słowo wsparcia. Szczególne podziękowania kierujemy do Justyny Karbownik-Kopacz, prezes firmy Madame Justine S P Z O, Leszka Rejniaka, Doroty Kołosowskiej, Aleksandry Demowic, Radosława Orłowskiego, Stanisława Lesiuka, Izabeli Jankowskiej, Radka Milewskiego, Joanny Górki, Anny Lewandowskiej, Anny Marii Tanurhan, Anny Macudy, Elżbiety Stanisławskiej, Agnieszki Rybickiej, Magdaleny Pakulskiej, Dawida Plichty, pani Niny, pani Joanny, Aleksandry Anioł, Elżbiety Wojkowskiej, Grażyny Szczerby, Macieja Madonia, Karoliny Zaręby, Kingi Klaudii Kosoń, Małgorzaty Fagerstrom, Joanny Kielas, Krystyny Lebioda-Grajczyk, Patrycji Ulaniuk, Pauliny Halczuk, Agnieszki Król, Szymona Cabaja, Uli Iwan, Krzysztofa Kusia, Eweliny Makurat, Anny Gib, Magdaleny Biedrzyckiej, Aleksandry Bączak, Sary Koryga, Pauliny Trzebińskiej, Anity Czyż, Michała Kuczyńskiego, Beaty Krześniak, Agnieszki Zajączkowskiej, Agnieszki Grochal, Wojciecha Ziomko. Dziękujemy za Wasze wsparcie i za to, że jesteście.